Marcin Masny kłania się Państwu piętnastego czerwca z obrazkiem w tle, który nie ma żadnego znaczenia, to znaczy można dorobić jakieś znaczenie, jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę, proszę bardzo, mnie się nie chce. Tytuł dzisiejszego odcinka jest straszny, ale nie znaczy to, że coś strasznego musi się wydarzyć. Wojnę wrześniową zapowiada lub październikową zapowiada prezydent Serbii Aleksander Vučić, który twierdzi, że jeżeli coś się nie wydarzy, no to jesteśmy, prawda, w kursie na górę lodową. No ale on mówi niekoniecznie to, tak jak polityk mówi niekoniecznie zawsze to, co, co jest, tylko to, co chce powiedzieć. Chociaż z drugiej strony politycy tego obozu mniej zachodniego są mniej zakłamani. Rosyjscy, rosyjski minister Ławrow czy sam prezydent Putin mówią tak trochę po chamsku jak jest, tak? Vučić też jest z tego obozu, bo jest Serbem, świat prawosławny, wschód. A z trzeciej strony nie zupełnie nieprawosławne Chiny mają też inną tradycję. Tam może mówią jak jest, ale mówią bardzo, bardzo powściągliwie. No ale to, przepraszam, wstęp przydługi, a przecież do rzeczy trzeba. Otóż ja sądzę, że wojny jesienią nie będzie. Oczywiście zanim, zanim Trump obejmie prezydenturę w styczniu, data jest ta sama co ostatnio, czyli bo tam, tak? Proszę mnie poprawić. Zdaje się, że ostatnio, w ostatnich kadencjach zawsze jest ta sama data inauguracji, więc oni nie musi być taka sama chyba. Nie, nie, nie zupełnie musi. Ale w każdym razie do tej ostatniej, ostatniego tygodnia stycznia bardzo wiele się może wydarzyć oczywiście, bardzo wiele. Natomiast prawdopodobieństwo oceniam wciąż jako niewielkie, ponieważ od lat siedemdziesięciu pięciu obowiązuje zasada czy doktryna M A D. Po, po angielsku jest to skrót oznaczający szalony, ta, prawda? Ale to jest skrót od y, wzajemna, zagwara-, wzajemne zagwarantowane zniszczenie i na razie obie strony potencjalnego konfliktu mają możliwość zniszcz-, razić przeciwnika środkami, przeciwko którym przeciwnik nie ma obrony. A więc oczywiście możliwe, że zapędzeni w kozi róg oligarchowie do jednej lub drugiej strony, przy czym zdecydowanie bardziej jednej z nich, czyli tej amerykańskiej, mogą mogą się okazać szaleńcami. No to prawda. I tego się należy obawiać. Natomiast dopóki obowiązuje jeszcze, obowiązuje rozum, a na razie obowiązuje rozum, no to wydaje się, że to raczej nie jest możliwe. No ale jednak, jak napisałem w tytule, Putin może zostać uznany za no, prowokatora, który wyzywa Amerykanów, bo Amerykanów, a nie Zachód, bo, bo zaraz przeczytam, o co chodzi. Wyzywał wczoraj w, w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w którym miałem przyjemność być z wizytą. Opowiem anegdotkę, bo anegdotki podobno ubarwiają. Były tam w bufecie kanapki z łososiem, z siomgaj i kanapki z wietczynoj, czyli z szynką. Ja wziąłem, pokazałem kanapkę z łososiem, łososiem tym tam północnoatlantyckim, to jest właśnie siomga, bardzo delikatne mięsko. Pani mi dała tę kanapkę i kazała sobie zapłacić jak za wietczynę, czyli szynkę, a potem, kiedy już zjadłem kanapkę, to gdzieś tam na dole dogonił mnie jakiś pracownik, krzycząc, że muszę zapłacić za łososia, bo właśnie to była jednak, to była jednak siomga, a nie wietczyna. No i musiałem pożyczać pieniądze, bo nie miałem już rubli. Cały czas wdzięcznie pamiętam te pożyczki, ale nie będę mówił, od kogo były, bo chyba nie wypada. A więc byłem tak, byłem w Ministerstwie Spraw Zagranicznych w Moskwie. Nawet pamiętam to przejście ze starego budynku do nowego, gdzie nagle to samo piętro w jednym budynku ma jeden numer, a w drugim budynku ma drugi numer i wszyscy się z tego bardzo śmieją. Ha, ha, ha. Wracam do spraw poważniejszych. Otóż dokładnie dwieście lat temu, no i pół jeszcze, bo to był grudzień, drugiego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku, prezydent Stanów Zjednoczonych Monroe do, w mowie do, do kongresu, prawda? Ja tak z pamięci to nie, nie wszystko pamiętam jednak, yy, ogłosił doktrynę Monroe. Ale mało kto, i wiemy ze szkoły, raczej z mediów, co to była za doktryna, no, że mocarstwa kolonialne mają się nie wtrącać do świeżo, do, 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 do interesów Stanów Zjednoczonych, śwież, śwież, świeżo tak naprawdę stworzonego nowego państwa na kontynentach amerykańskich, no, czy tam na kontynencie amerykańskim, bo w sumie jest jeden.
Ale mało kto kojarzy okoliczności. Otóż Ameryka, no, nowo po, po, powstałe państwo, była świeżo po wojnie z Anglią, która wciąż się wtrącała, a nawet burzyła tam to i owo w, w Stanach Zjednoczonych, wojska angielskie. I druga konfrontacja to była konfrontacja z Rosją. Zresztą i z Anglią, i z Rosją ta konfrontacja miała miejsce w tym samym miejscu, a mianowicie na wybrzeżu Pacyfiku. Rosyjska, pierwsza zresztą spółka akcyjna rosyjska, no państwowa, tak jak to tam w Rosji, carska, rządowa, kompania rosyjsko-amerykańska była właścicielem Alaski i wybrzeża, no tam były rozmaite spory, dokąd miało to sięgać, były umowy z, i z Anglią, i z Ameryką, najdalszy zasięg to aż do Kalifornii, no ale ustalili właśnie rok po doktrynie, czy pół roku po doktrynie Monroe, że to ma być dalej na północ. Te spory trwały, jak wiemy, aż do wykupienia Alaski od Rosjan, kiedy Rosja była bardzo osłabiona, zwłaszcza finansowo po wojnie krymskiej. Ale to, to jest istotne właśnie, że te, ta konfrontacja amerykańsko-rosyjska miała miejsce już dwieście lat temu. Dotyczyła wówczas wypierania Rosji przez Amerykę, przez Stany Zjednoczone z kontynentu amerykańskiego. A teraz wygląda to tak, jakby role się odwróciły, jakby, no, te role się odwróciły już dawno, w każdym, bo odwróciły się już w roku tysiąc dziewięćset, powiedzmy, osiemnastym, dziewiętnastym, kiedy Związek Sowiecki, nie istnie, Rosja Sowiecka oczywiście, jeszcze nie istniejący związek, ale bolszewicy, tak, zaczęli wyrażać, czy wyrażali już jawnie ambicje podbicia świata, co potem się ujawniło w herbie Związku Sowieckiego. No, był glob ziemski z sierpem i młotem. No tak trochę to groteskowo i koszmarnie wyglądało. No i w, teraz Putin znowu wydaje się, że wyraża podobne ambicje, ale już nie, na, nie w skali globalnej. Chciałby wyprzeć Amerykanów z Eurazji łącznie z Europą, co brzmi trochę niepokojąco, ale żeby się niepokoić albo nie niepokoić, to ja teraz Państwu przedstawię wczorajsze, no bo oczywiście począt-, część początku wczorajszego wystąpienia Putina właśnie do kierownictwa Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Moskwie.
Bo nasze media, nasze media były no, troszkę, troszkę wybiórcze i wyłowiły z tego, nasze w ogóle zachodnie media wyłowiły z tego rzekomą, to znaczy nie rzekomą, wypowiedzianą ofertę rozmów pokojowych dotyczących Ukrainy, którą natychmiast odrzuciło NATO, nie Ukraina, tylko NATO, no przez co Stoltenberg, sekretarz generalny NATO, ujawnił, że to nie Ukraina jest stroną wojującą, tylko właśnie NATO. Trochę to było niezgrabne, no ale to taka szczerość właśnie. Okazało się, że Zachód też umie być szczery. To my wojujemy rękami, życiem, mieniem Ukraińców, więc my odpowiadamy na ofertę Putina. To nie była oferta szczera, oczywiście Putin chciał przykryć tak zwany szczyt pokojowy w Szwajcarii, gdzie nie ma nikogo poważnego, ani ze wschodu, ani z zachodu, ani z południa. A po drugie chciał właśnie uzyskać, Putin chciał uzyskać od Zachodu taką odpowiedź i aż uzyskał ją, znaczy chciał uzyskać od Ukrainy, ale okazało się, że dostał jeszcze lepszą, bo właśnie dostał ją od sekretarza generalnego NATO. No już lepszego prezentu Putinowi zrobić się nie dało. Teraz będę czytał Państwu fragmenty z komentarzami tego, co wczoraj Putin powiedział w ministerstwie. Jesteśmy świadkami upadku euroatlantyckiego systemu bezpieczeństwa. Dziś tego po prostu nie ma. Właściwie trzeba go stworzyć od nowa. Wszystko to wymaga od nas wraz z naszymi partnerami, wszystkimi zainteresowanymi krajami, a jest ich wiele, wymaga wypracowania naszych, wypracowania, znaczy zapewnienia bezpieczeństwa w Eurazji, a następnie poddania tego szerokiej dyskusji międzynarodowej. No to na razie brzmi tak, tak spokojnie i pocieszę Państwa, że dalej też brzmi dość spokojnie i nie, nie, nie wojowniczo. Mówimy o sformułowaniu w dającej się przewidzieć przyszłości zarysu równego i niepodzielnego bezpieczeństwa, obopólnie korzystnej, równej współpracy i rozwoju na kontynencie eurazjatyckim.
Bardzo ładnie to brzmi, tak. Bezpieczeństwo to jest przeniesione, od razu powiem, to jest przeniesione z tego modelu, o którym tutaj nieraz opowiadałem, modelu, który całemu światu mocarstw, państwa niezaangażowane projekt, proponowały od lat pięćdziesiątych, od konferencji w Bandungu w Indonezji, czy wcześniej nawet. Jest taka, takie pięć zasad, Panchsil czy Panchashila, pięć zasad, które pierwotnie sformułowali Chińczycy i Hindusi wcześniej przed Bandungiem jako podstawę do współistnienia mimo bardzo poważnego konfliktu, jaki miał miejsce między tymi państwami. Zresztą potem znowu wybuchł militarny konflikt, tak, ale jakoś tam się udało to wszystko zażegnać. Proszę Państwa, to już jest siedemdziesiąt lat ponad tych sporów, no i tam jakoś specjalnie dużo ludzi nie zginęło. To się jakoś trzyma. To są, to jest zasada, którą też przyjęła Rosja, mianowicie państwa, które się bardzo między sobą różnią, nie wtrącają się do spraw, w których mają suwerenność, tylko jakoś tam współpracują, tak? Współpracują z poszanowaniem swoich, swojej specyfiki. Jest to wyzwanie dla mesjanizmu, ekscep-, no, wyjątkowości Ameryki. Ameryka jest, jak wiadomo, wyjątkowa, jest mesjanistyczna. Kiedyś tutaj w jakimś filmie opowiadałem o przemówieniu, o przemówieniu Abrahama Lincolna, słynnym w tym kontekście. Chodzi o, o to, że no, protestanci, czy tak naprawdę różni sekciarze, którzy stworzyli Amerykę, później masoni, którzy budowali to państwo, dali mu fundament, potem jeszcze Żydzi doszli do tego bardzo wpływowi, wprowadzili do ten mesjanizm, ten, tę wyjątkowość, ten ekskluzywizm amerykański do amerykańskiej doktryny do tego stopnia, że stała się, stało się to fundamentem istnienia państwa amerykańskiego, który, które musi, musi zmieniać świat na swoją modłę. Chińczycy i Rosjanie nie chcą zmieniać świat, świata na swoją modłę, przynajmniej to deklarują i myślę, że szczerze, bo co innego jest uzależnić od siebie jakieś państwa w Afryce na przykład, czy w Azji, a co innego jest je zmienić na swoją modłę. To są dwie zupełnie różne rzeczy. Putin był teraz w Pekinie niedawno, twierdzi w tej właśnie przemowie do kierownictwa ministerstwa, że tam znalazł zrozumienie. Co więcej, okazało się, że jego koncepcja nowego ładu eurazjatyckiego doskonale się uzupełnia z koncepcją ładu globalnego, jaką mają Chińczycy. Tak twierdzi i myślę, że nie ma powodu mu nie wierzyć.
Dalej mówi Putin. Po pierwsze, konieczne jest nawiązanie dialogu ze wszystkimi potencjalnymi uczestnikami takiego przyszłego systemu bezpieczeństwa. Po pierwsze, proszę o... Źle to, to maszyna przetłumaczyła, a nie mam oryginału. Nie, chyba niezbędne jest ustalenie nie, tak, kwestii z państwami otwartymi na konstruktywną interakcję z Rosją. Z państwami otwartymi, czyli na razie no, na pewno nie z państwami, z większością państw Zachodu, czy kolektywnego Zapada, jak oni tam w Rosji mówią. Ale większość państw Eurazji jest otwarta na taki, na taki dialog, na interakcję z Rosją. Po drugie, należy wyjść od faktu, że przyszła architektura bezpieczeństwa jest otwarta dla wszystkich krajów euro, eurazjatyckich, które chcą wziąć udział w jej tworzeniu. Dla wszystkich, kluczowe zdanie, oznacza oczywiście także kraje europejskie i natowskie. I tutaj dalej jest taki, taka dygresja o Europie, no, w tym o Polsce, ale bez nazywania państw po nazwie, bo Putin chce wytłumaczyć, że Rosja nie jest groźna, potem nawet tłumaczy, że właśnie Stany są groźne, ale to właśnie teraz przeczytam, dobrze. Zagrożenie dla Europy nie pochodzi z Rosji. Głównym zagrożeniem dla Europejczyków jest ich krytyczna yy, i stale rosnąca, niemal całkowita zależność od Stanów Zjednoczonych w sferze militarnej, politycznej, technologicznej, ideologicznej i informacyjnej. Ciekawe, że nie mówi o, o sferze ekonomicznej. Tymczasem wiemy, że, Euro, że poza tym, że jakaś dziwna agentura wewnątrz Unii Europejskiej podkopuje europejską gospodarkę zielonymi ładami i innymi bzdurami, no to nie są bzdury, to są poważne sprawy. To również Amerykanie po prostu zakazują Europie korzystania z tanich paliw. No i no to, to, to właśnie dotyczy gospodarki, więc, więc w sferze gospodarczej jesteśmy też uzależnieni od Ameryki. O tym Putin nie mówi, ciekawe czemu. Europa, cytuję Putina, w coraz większym stopniu spychana jest na margines światowego rozwoju gospodarczego, no właśnie, pogrążana w chaosie migracji. No, sam ma w tym udział Putin i jego sojusznik Łukaszenko.
Migracji i innych palących problemów, pozbawiana międzynarodowej podmiotowości i tożsamości kulturowej. Ja mam nadzieję, że Trump jako prezydent udowodni, że ten problem Europy i także problem Rosji z Ameryką nie tkwi w samej Ameryce. Oczywiście jest, Ameryka jest przerośnięta tym deep state, tą sektą, która, nią, która tam rządzi od stu kilkudziesięciu lat, tymi oligarchicznymi rodzinami, które no, podejrzewamy, że wyznają jakiś satanistyczny kult i praktykują go. Przerośnięta jest, to prawda, no ale da się z przerośniętego ciała tego pasożyta pewnie jakoś tam wyciągnąć. I mam nadzieję, że Trump, jeżeli będzie prezydentem, cały czas trzeba to bardzo podkreślać, że to nie jest oczywiste, udowodni, że właśnie nie w Ameryce tkwi problem, tylko w jej okupantach, w tym pasożycie. I nie, nie mówię jakoś tam inna, pasożycie, tak powiedziałem, bo to inna wymowa tego słowa byłaby tutaj pewnym nadużyciem. Nadużycie, dobrze. Tak. Putin wspomina takich europejskich suwerenistów, nie używa tego słowa, chętnych do współpracy z Rosją, wymienia dwa nazwiska, de Gaulle'a, czy de Gaulle'a i Kohla. Jak byłem mały, nie pamiętam tego, ale jak byłem mały i Charles de Gaulle był tutaj owacyjnie witany, oczywiście na życzenie, na życzenie sowieckich i polskich komunistów, owacyjnie witany przez naród polski w Warszawie. Oglądałem to w telewizji i mówiłem o nim dużo. De Gaulle, de Gaulle, de Gaulle. No, to było wielkie wrażenie, jak taki wspaniały, wysoki generał, prezydent witany przez tłumy owacyjnie, entuzjastycznie. No ale nie pamiętam już niestety, miałem wtedy, ile miałem lat, jak on był w Warszawie, kiedy to było, no znowu nie pamiętam, ale chyba niecałe trzy lata miałem wtedy. Ale może się mylę. Niestety nie mam jakoś pamięci do dat. Jak na historyka to rzeczywiście trochę straszne. Mam nadzieję, że, czytam tekst Putina, mam nadzieję, że prędzej czy później nowe pokolenie polityków europejskich powróci do tego dziedzictwa. No i tutaj jest bardzo ważna uwaga, czy mamy w Polsce ludzi zdolnych do takiego widzenia świata, a co więcej do suwerennej polskiej polityki. Czy mamy kadry? No na pewno nie w samej polityce, bo tutaj już ktoś zadbał o to, żeby tacy ludzie tam się nie dostali, ale czy mamy na przykład stosunkowo młodych, no młodszych ode mnie w każdym razie, przedsiębiorców, prawników, No, tam, tam bym szukał, tak? Bo to są ludzie, którzy nie muszą działać w polityce, nie są, nie muszą się tam pchać do polityki, a jednocześnie mają horyzonty, znają świat, wiedzą, jak działać. No, ale to do tego może kiedyś wrócimy. Zaraz pada kluczowe zdanie o tej właśnie obecności amerykańskiej, chociaż nie bez podania nazwy. Kluczowe zdanie Putina o tej obecności w Eurazji. Nadszedł czas, aby rozpocząć szeroką dyskusję na temat nowego systemu dwustronnych i wielostronnych gwarancji bezpieczeństwa zbiorowego w Europie. W Europie. Mhm. No, pytanie jeszcze jest takie, czy, czy rzeczywiście Putin tak duży nacisk kładąc na te gwarancje, wie, jak zagwarantować gwarancje. No bo skądinąd wiemy, że Ukraińcy kiedyś mieli swoje memorandum budapeszteńskie trzydzieści lat temu, tak? I nikt się tym potem nie przejmował, że tam jakieś podpisy były pod nim. Teraz Ukraińcy dostają jakieś gwarancje bezpieczeństwa od różnych krajów zachodnich i w tych gwarancjach nie ma nic konkretnego. Są to gwarancje czasowe, bardzo ograniczone. Czy Putin uważa, albo czy próbuje nam wmówić, że gwarancje dwustronne i wielostronne dotyczące całej Eurazji będą skuteczniejsze? Za takimi gwarancjami musi stać realna siła. Polska, podpisując jakąś umowę o gwarancjach bezpieczeństwa z kimkolwiek, jeżeli ma dużo mniejsze siły, no to musi się liczyć niestety z tym, że partner nie będzie tych gwarancji, nie będzie się tym w ogóle przejmował, tak? Tak jak partnerzy Ukrainy nie przejmowali się gwarancjami, tak jak partnerzy Rosji, o czym wspomina Putin, zachodni, amerykańscy, też nie przejmowali się jakimiś tam, no akurat na gębę składanymi zobowiązaniami, że nie będzie rozszerzenia NATO na przykład. I potem znowu i znowu, potem mówią, no ale to było na gębę, no ale wszyscy wiedzieli, że to było, że, że to było powiedziane, no ale na gębę to się nie liczy. No, no, może ma rację, że jak się to wszystko podpisze, jak, no ale boję się, że jednak mimo wszystko bez realnej siły stojącej na straży przestrzegania tych gwarancji i tych umów, to może być nieskuteczne.
No i teraz właśnie już naprawdę do rzeczy, czyli do obecności amerykańskiej. Jednocześnie w przyszłości, mówi Putin, konieczne jest podjęcie działań na rzecz stopniowej redukcji obecności wojskowej mocarstw zewnętrznych, domyślamy się, o co chodzi, w regionie eurazjatyckim. Rozumiemy oczywiście, że w obecnej sytuacji teza ta może wydawać się nierealistyczna, ale tak właśnie jest. Czyli zewnętrzne siły na kontynencie to są te siły, które nie pochodzą z kontynentu eurazjatyckiego. Jeszcze przetłumaczę dalej. Wygląda na to, że siły chińskie lub rosyjskie w kraju eurazjatyckim, na przykład w Polsce, są do przyjęcia, a siły amerykańskie nie, bo są spoza Eurazji. To trochę niepokojące znowu. No ale trzeba po prostu przyjąć, że taka jest koncepcja Putina. Może ją wyjaśni dokładniej kiedyś. Na razie to właśnie tak brzmi, jakby, jakby Rosja chciała wypchnąć Amerykę z całego kontynentu eurazjatyckiego, ale aż po Portugalię, aż po Azory być może, no ale z drugiej strony yy, przyznaje Putin, że jest to, że brzmi to nierealistycznie. To też jest uspokajające. My, jeśli jednak w, w przyszłości zbudujemy niezawodny system bezpieczeństwa, no niezawodny, jak to zrobić, żeby był niezawodny? To jest moje pytanie. Dobrze, taka obecność pozaregionalnych kontyngentów wojskowych po prostu nie będzie potrzebna. W zasadzie, szczerze mówiąc, dzisiaj nie ma takiej potrzeby. To po prostu okupacja i tyle. Okupacja amerykańska, tak? Ostatecznie uważamy, że same struktury państwowe i regionalne Eurazji muszą określić konkretne obszary współpracy w obszarze wspólnego bezpieczeństwa. I dopiero potem, po tym, po tej opowieści o całej Eurazji, Putin przechodzi do Ukrainy i do tych spraw, o których, którymi się interesują media, ale to zostawiam. I na koniec po prostu chciałbym, yy, chciałbym, yy, chciałbym, co bym chciał? No chciałbym yy, wskazać, że no to jakby jeżeli jest jakiś, jak, jakiś pretekst, jakiś pretekst dla Zachodu, czy dokładnie mówiąc dla Waszyngtonu, żeby jakąś agresywną akcję podjąć, no to tym, tym pretekstem może być niestety uwaga Putina, że należałoby wypchnąć Amerykę z Eurazji.
Liczę na to jednak, że to się wszystko nie wydarzy. Na koniec chcę przypomnieć, że takich anegdotek jak o szynce i łososiu trochę jest w mojej książce Wielki Kryzys dwa tysiące dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, globalne przesilenie i co potem, która się nieco opóźnia, ale, ale powstaje, to znaczy okładka powstaje, skład mam dostać do poprawek lada chyba chwila, chociaż ta lada chwila się przesuwa też, także myślę, że przed wakacjami jeszcze książka będzie, może, może <laughs> będzie, znaczy się tak. Przedsprzedaż też ma ruszyć, lada chwila, nie będzie na razie audiobooka, a może kiedyś będzie, a może nie będzie, może będzie audiobook innej książki, aktualniejszej, którą napiszę potem. Oczywiście wszystko pod warunkiem, że nie będzie jak na tych obrazkach na miniaturze i nie zostaniemy zmieceni przez jakąś wojnę, tym razem już nie regionalną, nie lokalną, tylko powszechną. A nie chcemy się modlić o wojnę powszechną, za wojnę powszechną, o wojnę, o wolność ludów, jak Mickiewicz, bo to jednak jest właśnie szale-, szaleństwo, madness. Na koniec jeszcze, na zupełnie na koniec proszę Państwa o kciuki w górę, subskrypcję i sześć złotych lub wielokrotność na moje rozbestwione potrzeby spożywcze i żegnam się z Państwem. No, myślę, że to nie za długo, bo się też dzieją rzeczy w kraju ciekawe.